Tak jak w każdą niedzielę wierni przychodzą po błogosławieństwo do kościoła, tak raz w roku kapłan przychodzi do domów wiernych, żeby pobłogosławić całą rodzinę.
Przedłużenie radości Bożego Narodzenia. Tam pasterze przybyli do żłóbka, a potem powracali, by nieść dobrą nowinę. My dzisiaj wyruszamy ze świątyni, w której przeżywaliśmy noce pasterskie, narodziny Chrystusa i powracamy do domów, by tymi, którzy przeżywają tę radość, jeszcze ją pogłębić, umocnić.
Po pandemii COVID zmienił się charakter kolędy. Od 3 lat duchowni przychodzą do rodzin na zaproszenie.
To zaproszenie możemy podjąć w wymiarze papierowym, tak jak w naszej parafii były wyłożone druczki specjalne i mogliśmy wypełnione następnie wrzucić do skarbony, ale też można uczynić to w naszej parafii drogą internetową. Niektórzy wprost po prostu dzwonią na parafię i przekazują swoją prośbę, wolę zaproszenia kapłana.
Do kolędy rodzina przygotowuje się w specjalny sposób. Stół przykrywa na wzór ołtarza białym obrusem, stawia krzyż i świecę.
Kolęda jest chwilą, kiedy pojawia się refleksja nad naszym życiem, życiem rodziny. Jest to chwila, w której przeżywamy wspólnie narodziny Pana Jezusa i możliwość spędzenia wspólnego czasu i radości z tego czasu.
Z tego, co zawsze pamiętam od dzieciństwa, wpajane było, że kolęda to jest takie po prostu ucementowanie już całych świąt, podkreślenie, tak, tego całego czasu. No i też próbujemy przekazać tą tradycję naszym dzieciom. Nie zapomnieć o tym. Próbujemy wcześniej wyjść z pracy albo po prostu gdzieś zakończyć wcześniejsze obowiązki, aby przygotować ten stół, na którym znajdują się świece, krzyż, czasami woda święcona. Dzisiaj akurat nie mieliśmy, więc liczyliśmy, że ksiądz proboszcz przyjdzie z nią.
A czym jest kolęda dla najmłodszych?
Kolęda jest dla mnie takim spotkaniem się z Jezusem i można wtedy porozmawiać i z księdzem i obchodzić urodziny na przykład Jezusa, Pana Jezusa.
Dla mnie to jest uroczysta kolacja, na którą ubrałem się ładnie w koszulę. To jest dla mnie uroczysty dzień.
Jestem ministrantem od ponad roku. To jest moja druga kolęda. Kolendy na zaproszenie mi się bardziej podobają, ponieważ wiem, że idę do osób, które na mnie czekają. Jest miła atmosfera oraz oczywiście wspólna modlitwa. A najbardziej zapadło mi w pamięć pewne małżeństwo właśnie też na zaproszenie, z którymi się zaprzyjaźniłem.
Z roku na rok wiernych przyjmujących księdza po kolędzie jest coraz mniej. Według statystyk parafialnych obecnie 60% parafian rezygnuje z wizyty duszpasterza.